HBO ponownie tworzy magię. A Fantastyczna Czwórka jednak okazała się sukcesem. Witajcie na kanale, gdzie rozmawiamy o wszystkim, co najlepsze w świecie kina. Nowe informacje z planu Harry'ego Pottera. Zdjęcia do serialu Harry Potter od HBO oficjalnie ruszyły. Platforma pokazała pierwsze zdjęcie z planu nowej adaptacji, na którym widzimy Dominika McLaughlina w roli Harry'ego Pottera. Produkcja powstaje w Warner Brothers Studios w Leavesden, czyli w tym samym miejscu, gdzie kręcono oryginalne filmy. Jak wiadomo, Dominik jest nową twarzą w serii. Dowiedzieliśmy się również o nowych postaciach w obsadzie. Znajdziemy tam Rory'ego Wilmota jako Neville'a, Amosa Kitsona jako Dudleya, Louise Brealey w roli pani Hooch oraz Antona Lessera jako Ollivandera. Nowa wersja Harry'ego Pottera ma zostać zekranizowana w 6 odcinkach. Tyle samo ma mieć też drugi sezon, którego produkcja ruszy zaraz po zakończeniu zdjęć do pierwszego. Za kulisami też mamy sporo ciekawych nazwisk. Za kostiumy odpowiada Holly Waddington, nagrodzona Oscarem za Biedne Istoty, a zdjęcia kręci Adriano Goldman, ten sam, który pracował przy The Crown. Koordynatorem kaskaderów został Paul Herbert, znany z gry o Tron, a scenografią zajmie się Mara Lee Pierce Loeb, Django. Efekty specjalne ogarniają Alexis Weisbot i Dom Sidoli, natomiast magiczne stworzenia nadzoruje John Nolan, znany z Carnival Row. Ale teraz najciekawsze. Według przecieków z Redanian Intelligence obsadzono już Voldemorta, ale HBO chce utrzymać tę informację w tajemnicy aż do premiery. Postać ma pojawić się w kilku odcinkach, choć trudno powiedzieć jeszcze, w jakiej dokładnie formie. Możliwe, że zobaczymy jedynie jego cień, wizję lub retrospekcję. Wszystko po to, by nie wprowadzać przedwcześnie głównego złoczyńcy serii. Serial ma bardzo precyzyjny harmonogram. HBO nie tylko rozplanowało kręcenie pierwszego i drugiego sezonu na 2 kolejne lata, ale także przewidziało elastyczną strukturę odcinków w przyszłości. Od sezonu trzeciego każdy z nich może mieć już po 8 epizodów. Jedna książka, jeden sezon. Tak ma wyglądać cała adaptacja. Warto też dodać, że twórcy muszą dostosować tempo pracy do przepisów dotyczących pracy dzieci na planie. Młodzi aktorzy mogą tam przebywać tylko przez ograniczoną liczbę godzin dziennie. To oznacza, że zdjęcia będą rozciągnięte w czasie, ale nie powinno to wpłynąć na ich jakość. Jeśli chodzi o samą fabułę, pierwszy odcinek ma zakończyć się sceną, w której Hagrid wraz z Harrym i innymi uczniami płynie łodzią do Hogwartu, czyli dostaniemy klasyczną sekwencję z dzieciństwa Harry'ego u Dursleyów, pierwsze oznaki magii, wizytę na ulicy Pokątnej i podróż ekspresem do Hogwartu. Brzmi znajomo? Tak, ale twórcy zapowiadają świeże podejście i więcej miejsca na rozwinięcie wątków, które w filmie potraktowano skrótowo.
A skoro mówimy o Hagridzie, HBO wypuściło też pierwsze zdjęcie Nicka Frosta w tej roli. Wygląda super, choć wiadomo, dla wielu widzów Robbie Coltrane był nie do zastąpienia. Niemniej Frost ma sporą charyzmę i doświadczenie w komediowo-dramatycznych rolach, więc jego wersja może się obronić. Jak na razie zdjęcia do serialu zapowiadają ogromny rozmach i wygląda na to, że HBO naprawdę chce zbudować potężną nową wersję tego uniwersum, która przyciągnie nie tylko młodsze pokolenie, ale i starych fanów Pottera. Odeszła legenda kabaretu. Zmarła Joanna Kołaczkowska, artystka, której nie da się zastąpić. Wiadomość o jej śmierci pojawiła się dziś na oficjalnym profilu kabaretu Hrabi. Miała 59 lat. Kołaczkowska była nie tylko jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiego kabaretu, ale również była aktorką i reżyserką. Największą popularność zdobyła właśnie dzięki kabaretowi Hrabi, który współtworzyła od 2002 roku. Jej sceniczna energia, niezwykła charyzma i wyjątkowe wyczucie komizmu sprawiły, że dla wielu widzów była ikoną rodzinnej sceny kabaretowej. Jej występy łączyły śmiech z czułością, absurd z głębią, a każda kreacja potrafiła zaskoczyć. Ostatnie miesiące życia Kołaczkowska poświęciła walce z chorobą nowotworową. Już w kwietniu 2025 roku zrezygnowała z występów scenicznych, by skupić się na leczeniu. Jak poinformowano, aktorka do samego końca mierzyła się z agresywną odmianą raka. Jednak mimo starań lekarzy i ogromnego wsparcia bliskich, nie udało się jej pokonać choroby. Odeszła spokojnie, w otoczeniu rodziny i przyjaciół. Pierwsza opinia o Fantastycznej Czwórce, a John Malkovich naprawdę wycięty z filmu. Choć pierwszy zwiastun zapowiadał, że w Fantastycznej Czwórce zobaczymy Johna Malkovicha w roli Iwana Kragoffa, czyli klasycznego komiksowego złoczyńcy znanego jako Czerwony Duch, ostatecznie postać ta nie pojawi się w wersji kinowej filmu. Malkovich miał wcielić się w przeciwnika grupy w sekwencji otwierającej film prezentującej wcześniejsze przygody Fantastycznej Czwórki. Fragmenty te jednak usunięto podczas montażu. Reżyser Matt Shakman wytłumaczył tę decyzję koniecznością zachowania równowagi fabularnej. W filmie już i tak pokazano wiele elementów, w tym całą czwórkę bohaterów, kilku głównych złoczyńców, a także istotny dla historii wątek dziecka. Sam film jednak zbiera bardzo dobre recenzje, choć z pewnymi zastrzeżeniami. Najwięcej pochwał kierowanych jest w stronę obsady. Vanessa Kirby, Pedro Pascal, Joseph Quinn i Ebon Moss-Bachrach zostali zgodnie uznani za idealny casting. Krytycy zwracają uwagę na naturalną chemię między aktorami i to, jak autentycznie oddają rodzinne relacje. Przecież kluczowy element całej opowieści o Fantastycznej Czwórce. Na szczególne wyróżnienie zasługuje Vanessa Kirby jako Sue Storm. Jej postać ma głębię, emocjonalne warstwy i doskonałą grę aktorską.
Ciepło przyjęto też Paula Waltera Hausera w roli Molemana, który mimo krótkiego czasu ekranowego zdołał wybić się potężną charyzmą. Fantastyczna Czwórka może nie jest filmem bez skazy, ale zdecydowanie oferuje coś świeżego i pełnego energii. A moja pełna recenzja filmu pojawi się już w piątek o 17:45. Zapraszam! Netflix oficjalnie tworzy serial live action na podstawie Assassin's Creed. Po kilkuletniej ciszy związanej z umową zawartą między Netflixem a Ubisoftem, w końcu pojawiła się konkretna zapowiedź. Kultowa franczyza gier Assassin's Creed doczeka się własnego serialu aktorskiego. Serwis streamingowy potwierdził, że projekt ruszył pełną parą. Za sterami produkcji stanęli Roberto Patino i David Wiener, którzy pełnią funkcję showrunnerów oraz producentów wykonawczych. Twórcy projektu podkreślają, że od początku są wielkimi fanami serii i podchodzą do materiału źródłowego z ogromnym szacunkiem. W ich wizji Assassin's Creed to coś więcej niż widowiskowe parkurowe akcje, ukryte ostrza i efektowne sceny walki. To opowieść o ludzkim celu, tożsamości, wierze, a także o tym, co dzieje się, gdy zrywają się więzy między ludźmi i kulturami. Według ich zapowiedzi serial ma mieć wymiar uniwersalny i emocjonalny, nie tracąc przy tym epickiego rozmachu znanego z gier. Na tym etapie nie ujawniono jeszcze ani obsady, ani daty premiery. Nie wiadomo także, czy serial będzie adaptować konkretną część gry, czy stworzy zupełnie nową historię osadzoną w tym samym uniwersum. Netflix i Ubisoft obiecują, że nadchodzący serial będzie wielką, ambitną produkcją z globalnym rozmachem, a fani gier mają więc na co czekać. Powstaje polskie post-apo. Polska kinematografia może wkrótce doczekać się pełnoprawnej, wysokobudżetowej produkcji postapokaliptycznej z prawdziwego zdarzenia. Studio Lightcraft oficjalnie rozpoczęło zdjęcia do ekranizacji kultowej mikropowieści science fiction autorstwa Marka Baranieckiego Głowa Kasandry. W główną rolę wcieli się jeden z najgłośniejszych aktorów swojego pokolenia, Dawid Ogrodnik. Projekt od samego początku wyróżnia się unikalnym modelem finansowania. Budżet powstał zarówno z udziału prywatnych inwestorów, jak i wsparcia ze strony fanów. To pokazuje, jak wielką siłą oddziaływania dysponuje ten tytuł, uznawany za jedną z najważniejszych polskich powieści science fiction lat 80. Reżyserem filmu został Daniel Markowicz, który otwarcie przyznaje, że stworzenie tak ambitnego projektu w Polsce jeszcze kilkanaście lat temu byłoby zupełnie nierealne. Kluczowe znaczenie miało jego wcześniejsze doświadczenie przy międzynarodowych produkcjach, w tym tytułach tworzonych dla Netflixa. Jak podkreśla, postapokalipsa to nie jest temat, który da się zrealizować niskim kosztem czy półśrodkami. Ma to być film widowiskowy, ale też osobisty i głęboko dramatyczny.
Dawid Ogrodnik, przygotowując się do roli Teodora Hornica, podszedł do zadania z wyjątkowym zaangażowaniem. Poświęca czas na treningi fizyczne, kaskaderskie, a także intensywne przygotowanie mentalne. W swoich wypowiedziach podkreśla, że postać outsidera, którą gra, urzeka go swoją wewnętrzną siłą i milczącą postawą. To bohater, który nie narzuca innym swojej wizji, ale emanuje autorytetem. Zdaniem aktora ta rola wymaga nie tylko aktorstwa, ale też pełnego zanurzenia się w emocje i psychikę bohatera. Zdjęcia do Głowy Kasandry są już w toku, a premiera została zaplanowana na zimę 2026 roku. Co szczególnie warte uwagi, prawa do dystrybucji wykupił już Amazon, co jasno sugeruje, że międzynarodowi gracze dostrzegli potencjał tej produkcji. Pokazano także pierwszy plakat promujący film, który zapowiada mroczny, zniszczony świat po globalnej katastrofie. Głowa Kasandry zapowiada się jako produkcja, która może zmienić postrzeganie polskiego kina gatunkowego. Oparta na klasycznym literackim materiale, wsparta solidną obsadą i dużym, jak na polskie warunki, budżetem, a do tego wspierana przez globalnego giganta streamingowego. Wszystko wskazuje na to, że czeka nas coś naprawdę wyjątkowego. Co prawda w Polsce powstawały już ciekawe filmy post-apo. Polecam dostępnego na Amazonie Ostatniego Samotnika czy nadchodzącą Drogę donikąd. Swoją drogą, w karcie macie moją reakcję na trailer tego filmu. Jednak były to produkcje fanowskie lub średnio budżetowe. Wysokobudżetowe kino gatunkowe w Polsce to dalej nisza, która potrzebuje dobrej produkcji jak tlenu, dzięki czemu w końcu producenci zrozumieją, że warto w takie produkcje inwestować swoje pieniądze. Dzięki za oglądanie, zostaw lajka, komentarz, subskrypcję i widzimy się za tydzień w kolejnej porcji najnowszych newsów. Cześć!